Choć Polska powstała dopiero w X wieku naszej ery, to ziemie polskie już w starożytności były bardzo rozwinięte jak na tę część Europy. W czasie, gdy Rzym dopiero powstawał, ziemie polskie zamieszkane były przez sprawnie zorganizowaną ludność tworzącą kulturę łużycką, znaną z wielkiej ilości produkowanych przez nią ozdób i broni. Najważniejszym świadectwem funkcjonowania tamtego społeczeństwa jest mająca ponad 2700 lat osada w Biskupinie. W dzisiejszym filmie przedstawię pokrótce historię odkrycia, wygląd oraz życie, jakie toczyło się w tym starożytnym polskim grodzie. Jak zwykle to bywa przy najważniejszych odkryciach archeologicznych, Biskupin został odnaleziony zupełnym przypadkiem. W 1933 roku w wyniku prac irygacyjnych poziom wody w jeziorze Biskupińskim w dzisiejszym województwie kujawsko-pomorskim obniżył się. Z jeziora wystawać zaczęły jakieś drewniane konstrukcje. Zainteresował się tym lokalny nauczyciel, Walenty Szwajcer, który powiadomił o tych odkryciach profesora archeologii Józefa Kostrzewskiego. Rok później rozpoczęły się prace wykopaliskowe. Początkowo bardzo skromne, z wybitnie małym budżetem i nieliczną ekipą, jednak to, co tam odkryto, spowodowało, że bardzo szybko zdano sobie sprawę z bezprecedensowej wręcz wagi stanowiska. Kiedy przyszliśmy na miejsce, zobaczyłem, jak na widok profilu wykopu jerchy i sterczących z niego konstrukcji, profesor na dłuższą chwilę osłupiał, a potem w pośpiechu zaczął rozpakowywać plecak z pudełkami poukładanymi jedne w drugie na wzór rosyjskich lalek. Podniecenie udzieliło się także mnie. Biegaliśmy wokoło wykopu, zbierając kości, ceramikę, kamienne rozcieracze do żaren, fragmenty drewna. Plecak profesora pęczniał w oczach i wkrótce nie było już w nim miejsca. Tak pisał Walenty Szwajcer. Okazało się, że w tym niepozornym jeziorze przez setki lat tkwiła bardzo dobrze zachowana osada. Był to sporych rozmiarów gród wykonany z drewna, otoczony drewnianym wałem oraz posiadający falochron, a w środku rzędy budynków mieszkalnych oraz pokryte drewnianymi palami drogi. Dzięki specjalistycznym technikom datowania zabytków drewnianych, a zwłaszcza dendrochronologii, udało się wydatować powstanie osady nie tylko w zaokrągleniu do wieku czy dekady. Analiza dendrochronologiczna drewna wykazała, że drzewa, z których wykonano gród, ścięto zimą między 738 a 737 rokiem przed naszą erą, w czasie kiedy Rzym był dopiero nic nieznaczącą wioską. Biskupin okazał się o 1500 lat starszy niż grody słowiańskie, datowane najwcześniej na VII wiek naszej ery.
No właśnie, ale czy Biskupin był więc zamieszkały przez jakichś innych ludzi niż Słowianie? Na ten temat nagrałem inny odcinek, w który możesz teraz kliknąć, by przekonać się, jak obecnie patrzy się na pochodzenie Słowian i starożytną historię ziem polskich. Biskupin, jak na tamte czasy, był naprawdę spory. Osada miała około 2 hektarów powierzchni, została wybudowana na wyspie, stąd połączona została ze stałym lądem za pomocą mostu. Otoczona była drewnianym wałem oraz okrężną ulicą, z którą łączyło się 11 ulic równoległych o szerokości 2,5 metra. Wzdłuż nich stało 106 budynków mieszkalnych wielkości zwykle 8 na 10 metrów. Szacuje się, że mogło tam mieszkać nawet 1000 osób. Wał otaczający osadę został skonstruowany w taki sam sposób, jak później konstruowane będą grody słowiańskie. Mur zbudowany ze swego rodzaju drewnianych skrzynek wypełnionych wewnątrz piaskiem i kamieniami, co zapewniało konstrukcji trwałość i wytrzymałość, a jednocześnie zmniejszało potrzebną ilość drewna. A tego wykorzystano podczas budowy wiele. Najczęściej posługiwano się dębem z uwagi na jego twardość, jednak musiały być to drzewa w miarę proste, a nie powykrzywiane. Powodowało to, że budowa grodu była bardzo trudna, wymagała dokładnego planowania i wysiłku logistycznego. Sugeruje to, że mogła zostać wykonana przez jakąś organizację quasi-państwową czy plemienną. Poza tym społeczność zamieszkująca osadę potrzebowała niezbędnych środków i zaplecza, by wyżywić się i mieszkać gdzieś w trakcie budowy. No właśnie, a czym w ogóle zajmowali się mieszkańcy Biskupina? Większość ludności tamtych czasów zajmowała się rolnictwem, choć nadal w pewnym stopniu żywe było łowiectwo, rybołówstwo czy zbieractwo. Mimo to, czy nie wydaje się dziwne, że rolnicy mieli mieszkać w czymś, co wydaje się swego rodzaju miastem? Czy nie powinni przypadkiem mieszkać w rozsianych po okolicy małych wioskach? W tamtym czasie ziemie polskie terroryzowane były przez napady zamieszkujących ukraińskie stepy koczownicze plemiona Scytów. Powodowało to, że konieczna była organizacja obrony oraz życie w obwarowanych grodach, by zabezpieczyć się przed najazdami. Mieszkańcy zajmowali się rolnictwem, o czym świadczy odkryte tam radło. Bardzo popularne było tkactwo, którym zapewne zajmowały się kobiety. Wykorzystywano w tym procesie naturalne barwniki.
Tworzono przedmioty z rogu i skóry, odlewano przedmioty z brązu, w tym ozdoby i narzędzia oraz wykuwano broń czy produkowano dziegieć. Osada została opuszczona po kilku pokoleniach, do czego przyczyniły się najpewniej zmiany klimatu, które spowodowały podniesienie się poziomu wody jeziora. Inna hipoteza widzi przyczynę upadku w łupieszczej działalności Scytów, których groty strzał znajduje się czasem w regionie Biskupina. Nie bez znaczenia miała zapewne również eksploatacja okolicznego środowiska, które nie mogło już dłużej utrzymywać mieszkańców. Biskupin to najważniejsze stanowisko archeologiczne kultury łużyckiej. Jednak nie była to jedyna kultura obecna na ziemiach polskich w starożytności. Kliknij w ten film, by poznać najważniejsze informacje o innych kulturach starożytnej Polski.